Nie ma problemu, zgadzam się. Kocham swoją pracę, można siedzieć bezczynnie przez cały dzień albo nauczyć się walczyć kataną. Będę jak żółw ninja. Dzień dobry, przyszłam zrobić badania. Najpierw pokaż mi, co jest w środku walizki. Nie, nie potrzebujemy tu lekarza. Odejdź. Muszę cię jeszcze przebadać. No dobra, jeśli nie chcesz mnie wpuścić do więzienia, to będę musiała zacząć od ciebie. Z pomocą lewatywy. Zdejmuj spodnie. Nie, nie, lepiej zbadaj więźnia. Wygląda na chorego. Oto i on, pani doktor. Proszę go zbadać. Co? A, racja. Tak bardzo boli mnie brzuch. Myślę, że on jest naprawdę chory. Zostawię cię z nim. Lewatywa to prywatna sprawa. Patrz, Andy, przyprowadziłam ci twojego przyjaciela. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. I jak? Czy to twój kolega?
Wait a minute.
Kolega? Nie, to jest kot. A mój kolega to... Dobra, troszkę się pomyliłam, ale nie martw się, na pewno wrócę. Wrócisz, ale teraz musisz już iść, mam alergię na koty. Nie bój się, mam strzykawkę z odpowiednim lekarstwem. Dam ci zastrzyk i nie będziesz miał żadnych alergii.
Oh no!
Nie, nie potrzebuję zastrzyku. Lepiej idź po kociaka, bo uciekł. Jakoś sobie poradzę. Zaraz zjem coś pysznego. Skąd tu się wziął kot? Jak on się dostał do budynku? Nic się nie stało, kociaku. Przykro mi, ale muszę cię stąd wyrzucić. No idź sobie.
What?
Ojej, chyba nas zauważyła. Zanim pani policjantka dojdzie do siebie, musimy uciekać. Następnym razem muszę zmienić kostium.
Uh-oh!
Cześć, przyszłam, żeby posprzątać, przepuść mnie. Nie ma mowy. Najpierw muszę cię dokładnie obejrzeć. Możesz mieć przy sobie coś niebezpiecznego lub nielegalnego. Nie bądź śmieszna, jestem tylko sprzątaczką. Chcesz KitKata? Mam jednego. O, bardzo dziękuję. Ale nawet nie myśl, że mnie przekupisz. Pokaż mi, co jest w wiadrze. W wiadrze? Tam nic nie ma. Kurczę, co robić? Wiem. Dlaczego się mnie czepiasz? Mam jeszcze 10 takich domów do wysprzątania, więc nie przeszkadzaj mi w pracy. Dobra, dobra, sprzątaj. Przynajmniej będzie czyściej. Andy, mam twoich przyjaciół. Znalazłam całą trójkę. Trójkę? Ale on jest tylko jeden. Spójrz, znalazłam 3 złote rybki. Rybki? Jak w ogóle można nazywać rybkę przyjacielem? To nie on. Cicho, idzie policjantka, schowaj rybki. Schować? Ale co mam z nimi zrobić? Gdzie mam je A, wiem, do toalety. Tam jest woda, co oznacza, że ryby będą bezpieczne i zdrowe. Mam nadzieję, że niczego nie podejrzewa.
Co tu się dzieje? Dlaczego cała woda jest na podłodze? Po co pani tu przyszła? Muszę pilnie skorzystać z toalety. Ojej, w takim razie szybko opuszczamy budynek. Mam nadzieję, że Jane znajdzie mojego kolegę. Bez niego jest mi tak źle. Tak bardzo stęskniłem się za moim pieskiem. Mam nadzieję, że nic mu nie jest. Witam, nazywam się Jerry. Muszę sprawdzić stan techniczny budynku. Oto moja walizka, proszę ją sprawdzić. Chyba wszystko okej. Mogę cię wpuścić do środka, proszę. A jednak stop. Po pierwsze, czy mógłbyś rzucić okiem na moje krzesło? Jest zepsute. Nie mogę w nim normalnie usiąść. Krzesło? A, no tak, zdarza się. To proste. Potrzeba tylko taśmy klejącej. Taśmy klejącej? Tak. Proszę wejść. Szefowie znowu wezwali najtańszą firmę. Zapraszamy, mamy tu problem z oświetleniem. Czy mógłbyś wkręcić tę żarówkę? O jasne. Dla mnie to nic wielkiego. Teraz trzeba tylko wymyślić, jak dostać się do Andy'ego. Wiem, wystarczy zrobić duży otwór w ścianie. Myślę, że przyda mi się do tego młotek. Ojej, mury w więzieniu są twardsze niż gdziekolwiek indziej, ale to nie szkodzi, mam wiertarkę. Co to ma być? Chyba będę musiała się uciec do ekstremalnych środków. To działa! Co się tam dzieje? Proszę się nie martwić, w ten sposób trzeba wkręcić żarówkę. Andy w końcu zobaczy swojego przyjaciela. Gdzie jest mój pies? Nie ma mowy, żeby zmieścił się w tej dziurze. Co? To szczur!
What?
Co się stało? Dlaczego w ścianie jest szczur?
Uh-oh!
Zanim będzie za późno, musimy stąd wiać. Dobry wieczór, złapałem niebezpiecznego przestępcę. To Fredka, trzeba ją wsadzić do celi. Ojej, no właśnie widzę, że od dawna próbują ją złapać. Proszę wejść, cele są tam. Gdzie jest mój banan? Co się tam dzieje? Jane, przyprowadziłaś mojego przyjaciela? Tak, oto i on. Nie cieszysz się, że go widzisz? Przyjaciel, to Fredka. One są przerażające. To nie jest mój przyjaciel. Mam tego dosyć. Biedne zwierzęta, biedna ja. Co tu się dzieje? Chwileczkę. Nie jesteś policjantem. Muszę podjąć odpowiednie działania przeciwko tobie.
Hej, gdzie jest moja broń? Wygląda na to, że Fredka jest mistrzem w swoim fachu. Co tu się dzieje? To nieładnie. Musimy już iść, proszę nam wybaczyć, ale lecimy. Stać, i tak was dogonię. Nie zrobisz tego. Nie pozwolę ci na to. Wiesz co? Nie będę cię za to karmić. Oto banan, który będziesz jadł przez cały dzień. Smacznego. Przepuść mnie, przyniosłam jedzenie dla więźnia. Mam nadzieję, że w środku nie ma żadnych zwierząt, bo ostatnio mieliśmy tu jednego z Fredką. O czym pani mówi? Jakie zwierzęta mogą znajdować się w żywności? To niezgodne z przepisami. Mogę wziąć kurczaka? Jestem taka głodna. Oczywiście, smacznego. Dziękuję. No wreszcie mogę zjeść porządny posiłek. Skąd się wzięła tu sierść? Chyba wiem. Andy, to ja, Jane. Przyprowadziłam ci przyjaciela. Naprawdę? Nareszcie. Mam już dość czekania. Gonię go od 2 godzin. Ależ masz szybkiego i zwinnego króliczka. To nie jest mój przyjaciel, to jest królik. A ja potrzebuję... Cicho, nadchodzi policjantka. Mam was, to znowu wy i znowu zwierzęta. Co? Jakie zwierzęta? Pod kloszami one tam są. No tu nikogo nie ma. Nie możecie mi tego udowodnić. Nie wierzę, sama widziałam futro na kurczaku. No proszę spojrzeć, tu nikogo nie ma. Wydawało ci się. Wydawało? Nie, znajdę go, wiem, że gdzieś tu się chowa. O czym ty mówisz? Nic nie widziałem, po prostu mnie karmiono. Jaki mądry królik, udało mu się wskoczyć pod czapkę. Stop! Dokąd zmierzasz? Przyszłam zobaczyć się z Andym. Jestem jego żoną, mamy rodzinę i małe dziecko. Czy mogę wejść? Po prostu dziecko już bardzo tęskni za swoim tatusiem. Dziecko? No oczywiście, zapraszamy. Andy nie powiedział nic o swojej rodzinie. Andy, cześć, to znowu ja. Myślę, że tym razem przyprowadziłam twojego kumpla. Dlaczego od razu nie powiedziałeś, jak wygląda? Tak, to mój przyjaciel. W końcu jesteś ze mną. Tak bardzo za tobą tęskniłem. Daj mi go. Jest gruby, dlatego nie zmieści się przez kraty. Łap go, on ucieka. Uwielbiam parówki. Co się stało? Dlaczego posterunek zamienił się w zoo? Ej, piesku, dokąd idziesz? Pomocy! Zostałam zaatakowana! To chyba szansa, żeby dać Andy'emu wolność. Klucze są tutaj. Możesz mnie wypuścić? Tak, już! Zaraz będziesz wolny. Trzeba tylko znaleźć odpowiedni klucz.
Oh no!
Wydaje mi się, że wiem, jak uspokoić to zwierzę. Chcesz kiełbaskę? Wiem, że chcesz. No to teraz do dzieła. Ty też pójdziesz do więzienia. No, no, co ty tu robisz? Nic takiego, ja tylko tu stoję. Kolego, posiedzisz sobie teraz z panem. Będziecie musieli siedzieć w jednej celi. Hurra, w końcu jesteśmy razem! Czyli mogę wrócić do domu? Nie ma mowy. Ostatnio udało ci się zamienić więzienie w zoo. Za to też przydałoby ci się trochę czasu za kratkami. Na pewno nie będziecie się nudzić. A ja tymczasem idę na lunch. Nic się nie stało, damy radę.
Myślę, że w końcu doczekam się niekończącej się czekolady. Będziemy mogli ją jeść wiecznie. Chyba brakuje tu jeszcze płynu z tej probówki. Nie! Wszystko zepsujesz! Nie zamierzam niczego psuć. Ojej, spójrz, coś jest nie tak z tą czekoladą. Rusza się. Wow, doszło do czekoladowej eksplozji! Masz teraz całą twarz w czekoladzie. Ty też? O dziwo, nawet iPhone zrobił się brązowy jak tabliczka czekolady. Tak, to czekolada! Jest naprawdę pyszna. Serio? Nie wierzę. Daj mi spróbować. Zgadza się! Czekolada smakuje bombowo. Ojej, spójrz, to prawdziwe złoto. U mnie też. No to kto ma czekoladę? Moja sztabka naprawdę ładnie pachnie, więc mam nadzieję, że ja ją mam. No to próbuj. Tak, to ja mam czekoladę. Nie potrzebuję żadnego złota. Tak? Może ja też mam czekoladę. Trzeba to sprawdzić. Jak? Czekolada? Nie, spójrz, złamałam wszystkie zęby. Jak mam teraz żyć? Ojej, tak. Ale nie martw się, mam plan. Nikt nie wie, ale tak naprawdę jestem dentystą. Otwórz usta, naprawię ci zęby. Nie potrzebuję twoich starych. Mam lepszy pomysł. Daj mi złoto. Wow, bardzo dziękuję. Nie ma za co, w końcu jestem lekarzem. Podnieśmy klosze z zamkniętymi oczami, w ten sposób będzie weselej. <laughs> Jaki naiwny. O nie, na pewno nie zjem ostrej papryczki. Ale Alex zje z przyjemnością. Alex, czas na sprawdzanie. O, mam czekoladową papryczkę.
O nie, a ja mam zwykłą. Pewnie jest bardzo ostra. Ale o tym dowiesz się sam. W międzyczasie mogę spróbować mojej słodkiej papryki. Bo ja mam papryczkę z prawdziwej czekolady. Dobra, teraz chyba muszę spróbować mojej. To dziwne, wcale nie jest ostra. Spójrz, ma w środku czekoladę. Skoro ja mam czekoladę, to co jest w twojej, Barbie? Co tam jest? A, to ostra papryka! Pomocy! Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Myślę, że woda powinna cię uratować. Jest gorąca! To jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Czekaj, zaraz wracam. Dopóki sobie gdzieś chodzisz, sama sobie poradzę. Spryskiwacz mi pomoże. Przyniosłem całe wiaderko mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Ugasiłam pożar bez twojego mleka! Wow, popyt jest niesamowity. Można go naciskać i się relaksować. Zgadzam się, ja też uwielbiam popyty. Ale czy nie uważasz, że to dziwne, że naciskamy obydwa? Jeden z nich powinien być czekoladowy. Ale ja nie mogę nawet swojego ugryźć. Spójrz, jest na nim jakiś znak. To znak zapytania. Ja też mam taki na jednym z moich guzików. Naciskajmy. To mi się podoba. Teraz mam nie tylko gumową zabawkę, ale także czekoladową kolę. A przy okazji w środku jest mnóstwo czekolady. Czekolada jest taka dobra. Na pewno mleczna. To moja ulubiona. Mam pomysł, jak połączyć czekoladę i popyt. Popyt to doskonała forma, do której można wlać czekoladę i uzyskać zabawny, nietypowy kształt tabliczki. Do tego celu wystarczy zwykła mikrofalówka. To jest to! Teraz mam fajny i bardzo smaczny czekoladowy popyt. Daj mi chociaż spróbować. Nie ma mowy. Poradzę sobie bez ciebie. Możesz siedzieć i zazdrościć mi tego, jakie to jest pyszne. Chciwuska. Co ja tu tak długo siedzę? Przecież też mam kolę. I też mogę ją wylać na popyt i uzyskać coś smacznego. Najważniejsze tylko, aby włożyć je do mikrofalówki. Co można zrobić ze zwykłej coli? Wkrótce się o tym przekonasz. Aj, to boli! Zobacz, co zrobiłeś. To był przypadek. Bardzo się spieszyłem i chciałem spróbować mojego pysznego lizaka z coli. Jest taki dobry. Daj mi spróbować. Oczywiście, nie jestem chciwy. Poza tym ten lizak jest zbyt lepki. Zamiast tego wolałbym dostać twój batonik czekoladowy. Dobra, bo beze mnie sobie nie poradzisz. Najwyraźniej potrzebujesz pomocy. Uważam, że to była świetna zabawa. Zgadzam się.
Kurczę, tylko kaktusa tu brakowało. Ja też mam kaktusa. I pewnie jest bardzo kłujący. Aj, to prawda. Bardzo kolący. Tak? W takim razie muszę sprawdzić mojego. Wiem! Można po prostu spróbować igły. Jak to dobrze smakuje! To nie są igiełki, to pyszne herbatniki. Jest ich tak dużo. Zamawiam ostatniego. O rany, mój kaktus nie ma już igiełek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Jest niesamowity! Tak jak twoje brązowe zęby. Przestań gadać. Jedz swoją porcję. Mój kaktus jest prawdziwy, więc nie da się go tak łatwo zjeść. Mam jednak fajny pomysł. Aby igły nie przeszkadzały mi w jedzeniu, trzeba je po prostu zgolić. Ostrożnie! Wszystkie śmieci lecą prosto na mnie. Przepraszam, nie zauważyłem. Teraz mam przed sobą łysego kaktusa. Ale po co go tak gryźć, skoro można spróbować wycisnąć z niego to, co najsmaczniejsze? Sok! Fu, to ohydne. Też chcę spróbować, daj mi. Możesz wszystko wypić. Ojej, fu, zaraz zwymiotuję. Mówiłem ci, że to jest obrzydliwe. To najgorszy sok, jaki kiedykolwiek piłam. Hurra, nowy iPhone! Jeśli ty masz prawdziwego, to ja mam czekoladowego. Zgadza się, jest w 100% czekoladowy. Patrz, to pierwszy na świecie elastyczny iPhone. Jest również jadalny i pyszny. Myślisz, że twój czekoladowy iPhone jest fajny? Nie jest. Najważniejsze jest to, że mogę sprawić, że wszelkiego rodzaju smakołyki pojawią się przede mną. Na moim talerzu znajdzie się wszystko, co tylko chcę. Mogę spróbować? Spadaj, chcę sama zjeść te wszystkie słodycze. Oj, wcale nie chcę jeść karalucha. Alex, proszę bardzo, to jest porcja dla przyjaciela. Dzięki. A, to karaluch! Spadaj stąd! Fu, co za ohyda! To naprawdę karaluch. I jest na twojej głowie. Co? Nie pozwolę ci mnie zjeść, uciekaj! Uff, chyba już po nim. Tak, a w nagrodę mam całą masę smakołyków.
Wow, Barbie, zobacz, to prawdziwy aparat. Zrób mi zdjęcie. Chcę mieć ładną fotkę. No dobra. Wyszło fajnie. Alexa, może mi teraz zrobisz zdjęcie? Ja też chcę mieć ładną fotografię. Z łatwością.
Oh, baby!
To jest bardzo zabawne, powiedziałbym, że nawet śmieszne. Śmieszne? Pokaż.
What?
Czemu mnie tak sfotografowałeś? Przecież ja ci zrobiłam takie fajne zdjęcia. Kurczę, nie mam czasu na smutek. Mam czekoladowy aparat fotograficzny. Ciekawe, jak dobry jest. Widziałeś to? Zamienił okulary w czekoladę. Nie tylko to widziałem, ale to jem. Pewnie nie zostawisz mi nawet kawałka. Ale to nie szkodzi, bo zamienię w czekoladę moje buty. To świetny pomysł. Super, teraz moje stare tenisówki zamieniły się w pyszną czekoladę. To jest takie fajne. Mogę chociaż troszeczkę ugryźć, proszę. A ja dam ci za to mój aparat. Nie ma mowy. No to sam ci go podkradnę. Nie odważysz się. Ups, co się stało? Wygląda na to, że gaduła Barbie nie odezwie się teraz do mnie ani słowem. Mógłbym ją nawet zjeść i nic by się nie stało. To jest takie fajne i pyszne. Challenge. Chcę kręcić pierwszy. Świetnie, cała góra różnych lodów. To spełnienie marzeń. Kate, twoja kolej. Kręci mi się w głowie. Co tam wypadło? O nie. Dlaczego jestem tak karana? Papryczki są takie ostre, nawet nie zdążę skosztować tego pysznego ciasta.
Awesome!
Twoje ciasto wygląda coraz groźniej z każdą papryczką. A moje lody tylko dodadzą tortowi smaku. Są kolorowe, piękne i bardzo smaczne. Wiem nawet, jak zrobić jeszcze ładniejszy tort. Zbuduję coś na samej górze. Moje lody są akurat w kubełku. Fajnie byłoby też, gdyby tort był jeszcze wyższy. Na przykład za pomocą kulek lodów.
Awesome!
Wow, jaki wysoki! Nie masz pojęcia, jakie to będzie pyszne. Zaraz spróbuję kawałek i opiszę bardzo szczegółowo.
To jest niesamowite. Tak jak myślałem, bardzo smaczne. Kate, może chcesz spróbować? Oczywiście, że tak. Chcesz, ale nie dostaniesz. Po co ci moje ciasto, skoro czeka na ciebie taki duży tort z papryczką? No to do dzieła. Mam nadzieję, że po kilku kęsach nie wzniecę tu pożaru. Życz mi powodzenia. A moje usta płoną, co za koszmar! Nie zjem tego więcej. To są prawdziwe tortury. Tak? Czyli będę musiał użyć koła karnego. Zobaczmy, jaką karę otrzymasz.
Awesome!
Tabasco! To znaczy, że twój tort będzie jeszcze bardziej ostry. I użyję do tego właśnie sosu tabasco. Co ty robisz? Przestań! Z niebieskiego zrobił się teraz czerwony, to okropne. Teraz na pewno się spalę. Jeśli będzie pożar, to przez ciebie. Jakie to jest ostre. Już nawet nie czuję ust. Z twoich uszu wydobywa się para.
What?
Ojej, no to lecę. Dokąd? Kto dokończy ten tort? Najwyraźniej tym razem musimy zatrzymać koło. Lepiej zrobić to z zamkniętymi oczami. No i co tam jest? Majonez i ogórki? Nie planowałam robić sałatki. A będziesz musiała. Mam nadzieję, że mnie się poszczęści i dostanę coś smacznego. To nie fair, trzeba to powtórzyć.
No.
Wszystko jest fair. A jeśli będziesz oszukiwała, to dostaniesz koło karne. No właśnie, gdzie są moje czekoladowe prezenty? Uwielbiam Nutellę i Bueno. To ja będę musiała zrobić najbardziej kalorycznego burgera, jakiego widziałam. Majonez jest tak ohydny, jakby był zrobiony z samego tłuszczu. A Nutella jest rewelacyjna. Mógłbym ją jeść cały czas. Jak mam wycisnąć majonez na ciasto? Jest taki gęsty. To po raz kolejny dowodzi, że jest bardzo tłusty.
Awesome!
Mam pomysł! Nutella też jest gęsta, więc będę pracować jak przy szpachlowaniu. Wystarczy, że na ciasto nałożę czekoladowy krem. To chyba najpyszniejsza szpachla, jaką kiedykolwiek robiłem.
Okay.
Teraz pozostało już tylko dokładnie rozłożyć masę na cieście. Dzięki temu będzie równomiernie pyszny. Też muszę tego spróbować.
Uh-oh.
Ups, teraz mam czekoladę na całej twarzy. To nawet fajne, przynajmniej spróbuję czegoś pysznego.
Głupi majonez nadal nie chce wyjść. No dalej! No w końcu, ale wygląda po prostu obrzydliwie.
Bingo!
Coś jest nie tak z moim ciastem. Chyba nie jest wystarczająco równe. Muszę to sprawdzić. A ja w międzyczasie pożyczę twój wałek i rozsmaruję majonez po całym cieście. Już wiem! Muszę zrobić warstwę na górze nieco cieńszą. Co to jest? Skąd tu się wziął majonez? Kate, chyba wiem, kto jest za to odpowiedzialny. Zniszczyłaś moje ciasto. Dlaczego wcisnąłeś mi słoik na rękę? Żebyś mi więcej nie przeszkadzała. Pomóż mi teraz, jak mam to zdjąć? Sorry, nie mam czasu. Muszę jeszcze rozłożyć czekoladki na torcie. To bardzo wymagająca praca tak na marginesie. Wyszło idealnie. Jak ja mam ułożyć ogórki? To jest większe wyzwanie, zwłaszcza z moją ręką w słoiku. Spójrz, jaki tort zrobiłem! Jest taki czekoladowy i taki duży. Ja też taki chcę. Dlaczego nie pozwolisz mi chociaż spróbować? A ja dam ci moje ciasto. Twoje? Nawet wygląda obrzydliwie. Nie, dzięki, wystarczy mi moje czekoladowe cudeńko. Jakie to jest dobre! Radzę każdemu spróbować takiego tortu. To są emocje nie do opisania. Ja też muszę spróbować. Niestety myślę, że nie będę tak zachwycona. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Moje ciasto jest okropne, fuj! No co tym razem wylosuję? Wow, wata cukrowa, wspaniale! Mam nadzieję, że ja też dostanę coś dobrego. Kurczę, jakieś świeczki? To świeczki, które trzeba będzie zdmuchnąć. A ja będę na to patrzeć i się śmiać. Bo ja z kolei mam do zjedzenia mnóstwo waty cukrowej. Nie dość, że można ją zjeść, to można z niej zrobić prawdziwe wąsy. I nie tylko wąsy, również bródkę. A teraz jestem piratem. Wata cukrowa to naprawdę dobra rzecz. Jest pyszna, a przede wszystkim daje dużo radości. Zgadzam się. Ja też spróbowałam waty cukrowej. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Jest naprawdę pyszna. Pyszna? Jak śmiesz! Oddaj mi całą moją watę. Nie powiedziałam, że możesz jej dotykać.
Hey!
Będę nią dekorować tort. Każdy milimetr jest dla mnie bardzo ważny. Można z niej zrobić bardzo fajne figurki. Króliczki, a nawet kaczuszkę. Będą bardzo fajnie wyglądać na moim już pysznym i dużym torcie.
Teraz nadszedł czas, aby go spróbować. Jakie to jest dobre, tak jak myślałem. Ciasto ze świeczkami jest fajne, ale jak je zjeść? Po prostu je zdmuchujesz i tyle? Ale wygląda to bardzo fajnie, trzeba przyznać. Zgadzam się, tort wyszedł rewelacyjnie. Teraz nadszedł czas na zapalenie świeczek. A raczej na to, żeby je zdmuchnąć. Myślisz, że to jest śmieszne? Włączyłeś alarm. Teraz wszyscy będziemy mokrzy. Co ja zrobiłem? Nic nie widzę, głupia woda. Tom, to wszystko twoja wina. Dobrze, że przynajmniej ciasto nie uległo zniszczeniu. A moje uległo. Mimo to nadal jest niesamowicie smaczne.
Awesome!
Dobra, czas, żebym ja spróbowała. Czuję smak świeczki, ale tort i tak jest świetny. Cieszę się.